Biblia bardzo często mówi o radości, wiele mówi o radości. Wielu świętych też miało taki charyzmat, że ich obecność dawała ludziom poczucie radości. I niewątpliwie tej radości towarzyszy humor. Tylko że humor ma to do siebie, że bardzo łatwo może przerodzić się w cynizm, w taką postawę wyśmiewania wszystkiego i wszystkich dookoła. I pamiętam, że wtedy ojciec Benedykt ciekawie zauważył, że dobre poczucie humoru występuje wówczas, kiedy człowiek ma poczucie sensu swojego życia. Można powiedzieć, że czuje się sobą u siebie. I ten humor wtedy człowiekowi daje pewną lekkość. Natomiast kiedy traci się poczucie sensu, to błyskawicznie humor staje się cyniczny. Przekształca się w cynizm. No są tacy ludzie, co niby żartują, a tak naprawdę wbijają w szpilę i się przebija tylko takie zgorzknienie przez nich.